Cześć! W sierpniu rozpoczęłam Szkołę Mistrzów Lukrowania i zaczęłam z dziewczynami pracować w pierwszej kolejności nad ciastem piernikowym. Jest to naprawdę obszerny temat, który okazało się, że naprawdę wielu osobom przynosi różne, różniste problemy. I właśnie dzisiaj chciałam o tym jednym z tych problemów Ci opowiedzieć. Nazywam się Beata Młynarczak, prowadzę Słodki Decor i uczę osoby, które chcą znaleźć swoją pasję, którą łączą z pieczeniem, z dekorowaniem pierniczków. Uczę ich, jak to robić. I na początku tej szkoły, już na samym początku, w zasadzie w pierwszym tygodniu, okazało się, że mnóstwo kobiet ma problemy z ciastem piernikowym. W zasadzie dla mnie wydawało się, że to jest już takie oczywiste, ale jednak okazało się, że nie. I jednym z pytań, które powtarzało się naprawdę bardzo, bardzo często, jest to, jak wypiekać duże elementy z piernika. Takie duże, duże ciastka, ciasteczka, jak je wypiekać, jak je wycinać, jak je przenosić, bo nie zawsze na takie duże elementy mamy foremkę. A czasami jest tak, że potrzebujemy jedno, dwa ciastka, więc też bez sensu taką foremkę sobie kupować, albo robisz te ciastka okazjonalnie, od czasu do czasu, dla siebie, na przykład w pobliżu świąt Bożego Narodzenia i potrzebujesz taki, takie duże ciastko, więc no też specjalnie nie będziesz tej foremki kupować. I często właśnie problem, z jakim dziewczyny się do mnie wtedy zgłosiły, taki najczęstszy, to było to, jak to ciastko przenieść na blaszkę, żeby je upiec. No bo jeszcze o tyle, o ile potrafiły sobie je wyciąć, potrafiły rozwałkować ciasto, wyciąć, to w trakcie przenoszenia bardzo często taki duży element się de- deformował. Deformował, gubił kształty, rozciągał się, z koła robiła się elipsa, w jednym miejscu gdzieś róg odstawał i często poprawianie tego ciasta, czyli takie dosuwanie ręką bądź nawet nakładanie powrotne foremki, jeżeli masz foremkę, i delikatne przesuwanie, tak to nic nie dawało. To ciasto jednak było już zawsze troszeczkę zdeformowane. I właśnie ten problem pojawiał się tak często, że postanowiłam nagrać o tym film, dlatego że na pewno i Tobie nieraz się tak zdarzyło, że być może nawet to nie musi być duży element, czasami jest mały element, ale ciasto jest dosyć miękkie, dosyć elastyczne i podczas przenoszenia po prostu nam się deformuje. Czasami mamy foremkę, która jest w jakimś kształcie, wytniemy ją i potem przenosząc na matę do pieczenia, bądź na blaszkę, bądź na papier, Ono nam się deformuje i później chcąc przerysować tą grafikę, bo na przykład mamy do tej, do tego, do tej um, foremki mamy stempel bądź e, grafikę na szablonie i chcemy ten szablon, szablon odrysować, okazuje się, że nic nie pasuje, że to ciastko się poprzesuwało, poprzemieszczało i w ogóle nam ten szablon nie pasuje, musimy wszystko robić odręcznie. No, nie każdy ma takie zdolności od razu, że zrobi to odręcznie. Czasami po prostu musimy się posiłkować szablonem. I dzisiaj chciałabym Ci to pokazać, jak sobie z tym poradzić. Ja we wcześniejszych odcinkach o cieście piernikowym oczywiście powtarzałam, na czym piec ciasto piernikowe, aby nie było wulkanów pod spodem, czyli takich dziurek, wgłębień od spodu piernika, tylko żeby miało ładną, równą krateczkę, taką jak tutaj, jak tutaj widzisz, aby to ciastko było równe, żebyśmy mogli je sobie dekorować. I pokażę Ci, jak to przenosić sobie na macie, jak wycinać na tej macie, jak przenosić. Oczywiście możesz tak samo, w taki sam sposób postępować, jak będziesz robić to na papierze do pieczenia. Dzisiaj pracowałam i będę Ci tu pokazywać na cieście, które możesz sobie pobrać u mnie na stronie słodki dekor kropka p l w zakładce darmowe, darmowe materiały. Możesz ten przepis sobie pobrać. Ja pracuję z tym przepisem już bardzo, bardzo długo. Jest to mój przepis, który powstał po prostu w drodze przygotowywania różnych ciast i szukania tego swojego idealnego. Uważam, że jest naprawdę super, świetnie się z nim pracuje. Poza tym pobrało go już ponad pięć tysięcy osób i nikt mi jeszcze nie powiedział, że jest z nim coś nie tak, więc śmiało możesz pobierać, polecam Ci, możesz z niego korzystać. I pokażę Ci na przykładzie tego ciasta, jak je rozwałkuję, jak wytnę, jak przeniosę, wszystko po kolei. Pokażę Ci e, dwa sposoby, jeden z foremką, a drugi bez foremki, jak sobie poradzić przy okrągłych kształtach. E, mam nadzieję, że pomoże Ci to chociażby trochę rozwinąć, rozwiać w zasadzie te Twoje problemy podczas pieczenia, podczas przygotowywania. W taki sam sposób możesz również postępować z ciastem kruchym, z ciastem czekoladowym, z jakimkolwiek ciastem, z którego będziesz wypiekać ciasteczka takie proste do dekoracji. Możesz to robić w ten sam sposób. Zapraszam Cię do oglądania filmu.
Mam przygotowane ciasto, ciasto z tego darmowego przepisu, o którym mówiłam. To ciasto jest miękkie, elastyczne, super się z nim pracuje i co jest w nim e, takiego super fajnego? To, że możesz z nim pracować zaraz po przygotowaniu. Wystarczy, że zostawisz na pół godziny, żeby się delikatnie schłodziło, żeby smaki, zapachy się połączyły i śmiało możesz z nim pracować. Nie musisz go chłodzić przez ileś godzin albo wyciągać z lodówki i czekać, tylko po prostu możesz z nim pracować od razu.
Na początek musimy sobie dobrze rozwałkować. Jeżeli chodzi o grubość takiego ciasta, jeżeli robisz ciasto z użyciem sody i chcesz mieć pierniczki, które troszkę podrosną, będą miały ładny kształt, to cztery pięć milimetrów jest spokojnie wystarczające, dlatego że one jeszcze w trakcie pieczenia podrosną. Jeżeli pracujesz z ciastem bez sody, bo chcesz mieć bardzo sztywne, bardzo proste ciasteczka, na przykład na topery, nie dodajemy wtedy sody, to zdecydowanie te ciasteczka muszą być troszkę grubsze, więc około sześciu milimetrów. Jak widzisz, ja używam wałka, który ma po bokach pierścienie i te pierścienie wyznaczają mi grubość. Bardzo fajna sprawa, nie musisz się martwić o to, że ciasto będzie w niektórych miejscach nierówne. Mam dosyć dużą foremkę. Sprawdzam sobie, przykładam tak, żeby odciąć kawałek ciasta, żebym nie musiała całego ciasta przenosić. Ten kawałek mniejszy sobie odłożę, a z tym większym kawałkiem będę pracować. Sprawdzamy, czy nam pasuje i oczywiście nie odbijamy tego wzoru od razu na desce, tylko bierzemy matę silikonową perforowaną, na której nasze ciastko będzie się piekło. Kładziemy sobie matę, na matę kładziemy ciasto, musimy sobie je dobrze wyrównać, sprawdzić, czy wszystko jest ok, że równiutko leży i dopiero teraz wycinamy ciasteczko. Jeżeli chciałabyś to robić na papierze do pieczenia, to robisz to w identyczny sposób. Zbieram nadmiar ciasta, ten, który jest za foremką, odkładam go, ściągam foremkę, ciastko wycięte, gotowe i teraz przy pomocy tej maty przenoszę je na blachę, więc nie muszę się bać, że ono mi się powygina, porozciąga, poprzełamuje, poprzeciąga, po prostu przekładam go z matą bezpośrednio na blachę i kładę do piekarnika. A teraz pokażę Ci sposób na duże, okrągłe ciastko, jakie ja wykorzystuję, bo nie mam dużych foremek, więc w ten sam sposób przygotowałam sobie ciasto, położyłam na matę i używam różnej wielkości talerzyków. Doskonały do wycinania e, takich ciastek jest nóż do pizzy. Naprawdę sprawdza się rewelacyjnie, więc polecam Ci ogromnie. Gorzej jest, jak masz wyciąć jakieś kształty różne, ale jeżeli masz wyciąć okrąg duży, to nóż do pizzy sprawdzi się rewelacyjnie. Ściągamy nadmiar ciasta, który został, zdejmujemy talerzyk i w taki sam sposób jak poprzednio przenosimy sobie ciasteczko na blaszkę. I to wszystko na dzisiaj. Życzę Ci dobrej i wspaniałej zabawy z ciastem piernikowym.